Witaj, z tej strony Karolina Fal, na Fali Zdrowia. Dzisiaj kolejny dzień mojego wyzwania. Tutaj radość odwagi łączy się z Tobą. Przez dwa dni mi nie było z racji weekendu, bo byłam tutaj w takim <laughs> miejscu, gdzie nie było zasięgu. Także właśnie czekałam, żeby się z Tobą połączyć, choć przyznaję, że ten live jest dla mnie dzisiaj trudny, dlatego że stałam, wstałam z bolącą głową, z katarem i z bólem w gardle, także dzięki Bogu właśnie mam swoje mikstury, które mnie stawiają na nogi, więc dzisiaj, o witajcie, witaj Grzegorz, ja dzisiaj właśnie może o tych sposobach moich na odporność, bo tak jak mówię, moją misją jest właśnie edukacja, mówienie, że zdrowie bardzo jest ważne, tak, można codziennie o nie dbać i tak naprawdę, no dzisiaj, no przez weekend zmarzłam, tak, tutaj każdego może dopaść jakieś przeziębienie, natomiast jeżeli ma się sposoby, które stawiają w mig, no w mig, to zależy od odporności, no to fajnie, fajnie jak gdyby sobie z tym poradzić. Ja dzisiaj tak na wstępie powiem, że mam kilka takich właśnie ulubieńców moich. Jest to, jest to srebro, które rewelacyjnie właśnie działa na, na ból w gardle, tak? Jeżeli coś nas po prostu, no, coś nas swędzi, boli, tutaj rewelacyjne jest dla dzieci, dlatego że po prostu ma smak wody i e, uwierzcie mi, ja dzisiaj co godzinę e, trzy razy, czy nawet do pięciu razy sobie psikam e, takim aerozolem. Jest to srebro, bardzo, bardzo silne właściwości przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe. Natomiast to tutaj takim, to jest mój ulubieniec, natomiast jest jeszcze większy mój ulubieniec, o którym dzisiaj chciałam powiedzieć Ci. Jest to Pau' darco. Dlaczego to jest mój ulubieniec? Dlaczego warto w ogóle suplementować właśnie Pau' darco? Ja go stosuję już od, od, od ponad roku, tak tutaj około jedenastu miesięcy. I on rewelacyjnie podnosi odporność. Jeżeli właśnie w okresach jesiennych, okresach letnich, też rewelacyjnie działa na dzieci. Jest to taka kapsułka, która ma właśnie wyciąg z, z, właśnie z, z, z drzewa mrówkowego. Spokojnie można taką kapsułkę wysypać do szklanki z wodą. Moje, moje dziecko codziennie taką miksturę z dwoma takimi kapsułkami pije i dzięki temu właśnie ma rewelacyjną odporność. Za chwileczkę o działaniu. Natomiast właśnie dorosła osoba może no tutaj dwa razy dziennie taką kapsułkę zjeść, prawda?
I tutaj Basia mi pisze, Karolina, nie widać, że bierze Cię choroba. Tak, bo uwierzcie mi, ja planowałam live'a zrobić rano, natomiast no wstałam z takim bólem w gardle, bólem głowy. Zanim postawiłam się do, do pionu, to minęło kilka godzin, ale uwierzcie mi, nie łykałam nic przeciwbólowego, żadnej syntetycznej tabletki, a no, no dokładnie, dzięki Basia, mi, że mi mówisz, czuję się w miarę, w miarę lepiej, tak, w miarę okej, porównując to, co czułam dzisiaj rano, bo tak jak mówię, bolała mnie głowa, ból, ból gardla, ból, ból w gardle, miałam też takie łamanie w kościach, więc takie objawy grypopodobne. Natomiast no, nie wyobrażam sobie właśnie w takich stanach, czy ogólnie ja profilaktycznie codziennie biorę Pau' darco, dlatego że ono rewelacyjnie podnosi odporność. Dziecku można wysypać do szklanki z wodą. Plusem jest to, że jest to ciemny kolor, ale ono nie ma jakiegoś dziwnego smaku, więc rewelacyjnie nadaje się właśnie dla dzieci, bo no, super podnosi odporność. A, więc tak, lapachol, bo tak główna właśnie ta właściwość tego drzewa mrówkowego to jest właśnie dzięki takiemu związkowi, który nazywa się lapachol. Jest to właśnie substancja, która występuje w wewnętrznych warstwach kory właśnie tego drzewa mrówkowego i ma właśnie właściwości immu, stymulujące, immunologiczne. Dzięki temu właśnie bakteriom jest trudno rozmnażać się, tak? One automatycznie giną i też no, nie, po prostu nie wzrastają. A także rewelacyjnie działa przy alergiach, to już sprawdzone w, właśnie w moim teamie, przy jakichś takich alergiach, przy właśnie chorobach autoimmunologicznych. Jeżeli nie wiemy, nie znamy działania, nie znamy przyczyny naszej choroby, naprawdę warto suplementować taki, takie Pau' darco. Ja dzisiaj, uwierzcie mi, za jednym zarazem zjadłam takich pięć kapsułek. Normalnie jem około jedno, dwa, dwa dziennie. Moje dziecko je jedno też do dwóch, w infekcjach trzy kapsułki. Natomiast ja właśnie chciałam zadziałać siłą wodospadu, a nie siłą wody, więc musiałam właśnie tutaj dać sobie więcej tego. I produkt właśnie ten powoduje wzmocnienie mechanizmu obrony organizmu. Każdy z nas, prawda, łykamy witaminę C. Ja też, e, uwierzcie mi, lubię bardzo taki produkt e, jak propolis. Naprawdę też podnosi odporność, jest to dużo witamin, właściwości takich ba- bakteriobójczych. Także e, wszelkie wyciągi właśnie e, od, od, od pszczółek uwielbiam. Ale jednak królem nad, nad po prostu moim takim ulubieńcem jest Pau' darco, dlatego że nic tak nie powoduje poprawy właśnie zdrowia jak właśnie ta substancja. Jest idealna przy dolegliwościach dróg oddechowych, czyli bóle gardła, przy właśnie katarze. Ja niestety tutaj e, mam katar, ale uwierzcie mi, jest już dzisiaj tego kataru mniej. E, Procesy zapalne w organizmie, e, kompleksowa terapia dolegliwości dróg moczowych, czyli takie właśnie infekcje, Dolegliwości skórne. Ja od często w filmikach poruszam ten temat, właśnie mam sporo dolegliwości skórnych na twarzy, więc tutaj on z racji tego, że on właśnie oczyszcza nasze ciało, tak, likwiduje te wszystkie niechciane nasze właśnie robaczki, czy też wirusy, bakterie, po prostu idealnie sobie z tym działa. I właśnie tutaj Wam podam takie przykłady, żeby to nie było taka tylko, bo każdy może sobie mówić o czymś, prawda? Natomiast Pau' darco jest przebadanym, jest przebadaną substancją, ma udowodnione właściwości anty, nawet nowotworowe. Także potencjalne możliwości leczenia Pau' darco znane są już w, w starożytności, prawda? Potwierdziły to badania przez Harborna, że właśnie małe dawki lapacholu podnosiły wzrost odporności organizmu. Dzięki właśnie temu, że podnosiły odporność granulocytów, czyli limfocytów, czyli tych właśnie krwinek, które powodują, że organizm jeszcze szybciej sobie radzi z infekcją. Także tutaj, jeżeli ktoś ma słabą odporność, jak ja, ja często mam, mam, spotykam się z osobami, które mają słabą odporność, mają dużo stresu, uważam, uważam na chwilę obecną, że oprócz wody, dobrej wody i oprócz e, właśnie Pau' darco, no nie wyobrażam sobie dnia, dlatego że po prostu e, no, te zagrożenia dnia codziennego, tak, infekcje, stres, e, tempo życia, brak snu, tak, wpływa na to, że my no, nie funkcjonujemy za dobrze i uwierzcie mi, samą dietą nie postawimy się do pionu. Kluczem jest właśnie jest, właśnie są zioła, które są ekstraktami silnie skoncentrowanymi. Ja dla porównania powiem, że miałam z innej marki Pau' darco i ono niestety nie mam już, bo już, już jakiś czas temu mogłabym, jak ktoś ma wątpliwości, mogę napisać w Messengerze, mam zdjęcie, więc mogę porównać, że ten produkt jest po prostu jest tak skoncentrowany, to jest najlepszy ekstrakt jak gdyby z tej, z tej kory, bo rzecz jasna każda substancja, każda roślina ma powiedzmy łodyżkę, jak gdyby ma, ma, od, ma dużo tego, prawda, i pewne elementy są, mają właściwości takie mocne, a już później reszta, reszta tej rośliny, tego zioła może mieć właściwości już mniejsze. Natomiast w przypadku Coral Club, czyli tej firmy, ten produkt jest naprawdę stuprocentowy, jeżeli chodzi o jakość. Też cena nie jest, no kosztuje to około pięćdziesiąt złotych, jeżeli tutaj mm, otrzymasz rabat dwudziestoprocentowy, także jest dziewięćdziesiąt kapsułek, naprawdę warto skorzystać właśnie z tego produktu, dlatego że no, no ja różne od kilku lat zgłębiam, witamina C, gdzieś tam ten propolis, właśnie srebro, czy też czarny orzech, czy też ogólnie enzymy. Tutaj moim też takim kolejnym produktem jest, są, są enzymy, które też super radzą sobie gdzieś tam z infekcją, dlatego że pobudzają naszą perystaltykę i tak naprawdę lepiej trawimy, automatycznie wtedy wyrzucamy to wszystko z organizmu, to co nam nie sprzyja, więc ale jakbym miała wymienić, co jest takiego najlepszego, uwierzcie mi, sprawdzone od roku i też właśnie moja, też często właśnie mam pytania, bo mam, mam dziecko trzy, dwa i pół, dwójpółletnie, które tak naprawdę no, nie ma prawie przerwy w żłobku i to zarówno w okresach letnich, jak i zimowych. Nie, nie boję się września, nie boję się tego okresu jesiennego, dlatego że po prostu jeżeli ma się te mikstury, jak to moje dziecko rano wstaje i woła, mamo, daj mi miksturę, e, czyli to daję z wodą, rozsypuję takie kapsułki z witaminą C, Pau' darco, propolis, tak, e, tutaj enzymy, także tu automatycznie moje dziecko dostaje z rana taką bombę witaminową i jeżeli coś się pojawi, jakiś wirus, jakiś, e, jakaś bakteria, automatycznie organizm stymuluje tę odporność, żeby jeszcze lepiej sobie z tym poradzić. Uwierzcie mi, to jest sprawdzone. E, plusem jest jeszcze co? E, to, że e, właśnie na wrzody żołądka Pau' darco super działa, na nowotwory. Też są badania właśnie, że właśnie komórki rakotwórcze są niszczone pod wpływem właśnie Pau' darco. Na przeziębienie grypy, właśnie na wirusa grypy udowodnione są właśnie właściwości, że, że właśnie kora tego drzewa po prostu ma właściwości takie bakteriobójcze i wirusobójcze, czyli automatycznie za, wiru, nawet wirusa grypy zabija. Co tu jeszcze ważnego? Roz, przy alergiach, tutaj nawet przy białaczkach, niedokrwistość, dlatego że właśnie podnosi te i limfocyty, i granulocyty automatycznie też, jeżeli dane, dana, dana osoba, jeżeli jesteśmy po antybio, antybiotykach, tak, jeżeli korzystamy z jakichś le, leków syntetycznych, super właśnie wzmocnić się ziołami, które właśnie nie dość, że zabijają nam wirusy, to też podnoszą właśnie te nasze limfocyty, bo to też jest kluczem, że my możemy e, używać substancji bakteriobójczych, ale kluczem naszego zdrowia jest coś, żeby nas, jakby ta odporność, immun, nasza immunologia wzrastała. I uwierzcie, już powtarzam, naprawdę z żywienia musielibyśmy naprawdę zjeść chyba trzy kilogramy, nie wiem, witamin czy aronii, żeby sobie podnieść, tak, powiedzmy limfocyty czy granulocyty, tak? My tutaj w natural-, żywieniem jesteśmy w stanie sobie, owszem, profilaktyka jest ważna, żebyśmy jak gdyby codziennie jedli zdrowe rzeczy, natomiast ja jestem takim, jestem właśnie zagorzałym takim to, Kurczę, dzisiaj mi brakuje po prostu słów, dlatego że właśnie moja głowa nie jest taka, jak być powinna, ale, ale no niestety. No, dzielę się dlatego, że wychodzę, założyłam sobie ten ambitny cel, żeby się codziennie z Wami łączyć, więc wybaczcie mi za ten troszkę taki stan, bo dzisiaj nie czuję się za naj, najlepiej, ale tak jak mówię, no Pau' darco, dzisiaj zjadłam pięć i uwierzcie mi, czuję się rewelac- czuję się lepiej. Plusem jest też właśnie to, że działa przy zakażeniach grzybiczych. Także jeżeli mamy problem z kandydozą, w ogóle przy cukrzycach, urazach, jakichś właśnie źle gojących się ranach i rozmaitych chorobach skórnych. Ja, uwierzcie mi, moja odporność jakaś nie była rok temu jakaś straszna, natomiast ja miałam duży problem z cerą, problem ze skórą i głównie właśnie sięgnęłam po ten produkt z racji tego, że właśnie dowiedziałam się, że podnosi e, właśnie, że jakość ta kondycja skóry, że oczyszcza skórę, także właśnie głównie z tego powodu i też przemywałam twarz e, taką herbatką, czyli można zalać wrzątkiem taką herbatkę i wypić, natomiast można też przemywać twarz czy jakieś rany, bo właśnie te e, takie właściwości grzybobójcze i wirusobójcze e, właśnie też miejscowo fajnie to stosować. Przyspiesza gojenie się ran, zwiększa ilość tlenu w komórkach, wspomaga właśnie tutaj leczenia przy grzybicach, łuszczycach, świądzie. No po prostu ja, uwierzcie mi, jeżeli chodzi o właściwości Pau' darco, to mogłabym chyba tutaj, e, możecie wpisać w internet w Pau' darco właściwości i zobaczycie, że jest to po prostu kopalnia właściwości e, takich wirusobójczych, grzybobójczych, e, i też, e, że tak super podnosi odporność. I też e, plusem jest to, że poprawia trawienie, jeżeli ktoś ma problem z jelitami, e, z jakimiś wrzodami, gdzieś tam łata te wszystkie nasze, niepo, nie, no, jeżeli jelita nie są takie w całości, tylko gdzieś mają te um, jakieś ubytki, no to rewelacyjnie właśnie to łata. Tutaj zarówno po, właśnie po chemioterapii też są badania, które właśnie mówią, że że dana osoba szybciej wraca do zdrowia. Mm, Także, kochani, nie wiem, czy dzisiaj kogoś dopadła tak choroba jak mnie. Nie wiem, Basia, w jakiej jesteś kondycji. E, tutaj dzięki dziewczyny, że jesteście. Ale jeżeli, jeżeli coś Cię dopadło, jeżeli boli Cię głowa, jeżeli boli Cię gardło, uwierz, wystarczy suplementować się naprawdę kilkoma rzeczami, bo ja tutaj, uwierzcie mi, tych substancji, e, tych ziół jest bardzo dużo na rynku, natomiast ja tutaj, cześć Asia, ja, na, ja od, od roku stosuję to Pau' darco i jest to usprawdzone u mojej siostry, no tutaj często u, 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 dawałam bratu, czy też w rodzinie i miałam taki feedback, że osoby, którym właśnie dałam, automatycznie po kilku godzinach czuli poprawę, także I też, tak jak mówię, no mam trzyletnie dziecko i dzięki, uważam, że dzięki między innymi, o, tak jak już mówię często, woda koralowa, bo woda to jest podstawa, żeby wypłukiwa-, wypłukiwać toksyny i żeby organizm się czyścił, ale też właśnie odpowiednia stymulacja odporności, żeby właśnie, właśnie nasze limfocyty, żeby tego było jeszcze lepiej, żeby, żebyśmy mieli jeszcze większą armię właśnie z, z tym, z tymi wrogami życia codziennego, z tym stresem, z tym, z tym stresem, czy złym jedzeniem, czy też jakimś właśnie, czy z wirusami, grzybami, bo z tym się stykamy codziennie. No to tak jak mówię, no to, to możecie się wzmocnić, polecam. E, dlatego napisz mi w komentarzu, jeżeli, e, jeżeli w ogóle stosowałeś kiedykolwiek Pau' darco, jakie, jakie widzisz dla siebie korzyści, bo jest tego sporo. I jeżeli chciałbyś coś takiego zamówić, to napisz mi w komentarzu chcę, ja też Ci napiszę link do tego, żebyś miał rabat, bo nam tak naprawdę dziewięćdziesiąt kapsułek to kosztuje około pięćdziesiąt złotych, a naprawdę możesz zrobić, możesz podnieść swoją odporność. Jeżeli chcesz się wzmocnić przed okresem jesiennym, przed zimą, już dzisiaj możesz e, po prostu e, właśnie, e, właśnie tutaj pić, czy też łykać. Ja Ci napiszę dokładną rozpiskę, jak, jak, w jakich ilościach tego to można brać. Plusem jest to, że to, to jest, to jest sama natura. Tam nie ma chemii, tam nie ma żadnych skutków ubocznych. To jest po prostu sam wyciąg z najlepszej kory drzewa mrówkowego i to jest sama natura. I ja mówię, ja bez cienia mojemu dziecku, jeżeli tutaj miała dwa razy taką poważną chorobę, dawałam nawet po sześć kapsułek, bo właśnie, o, zapomniałam, rewelacyjnie działa na zbicie gorączki. Właśnie tutaj, ale no to tu już trzeba zadziałać siłą wodospadu, czyli około sześciu kapsułek trzeba rozpuścić, żeby, żeby, żeby ta gorączka spadała, ale tak jak mówię, sprawdzone. I dlatego mówię, jeżeli chcesz się, chcesz podnieść odporność przed okresem jesiennym, albo właśnie tutaj jedziesz na urlop i nie chcesz, nie chcesz przez, przez urlop po prostu leżeć, czy kichać, czy um, ja tak jak mówię, nie boję się okresu jesiennego, nie boję się wyjazdów, bo tak jak mówię, dzisiaj wstałam z bolącą głową, z bolącym gardłem, wszystko mnie bolało, ale po kilku godzinach no, czuję się lepiej. Tak jak już powiedziała Basia, nie widać po mnie choroby i też e, czuję się lepiej. Także e, ja Wam życzę dużo zdrówka. Wyzwanie, tak jak już powiedziałam, radość odwagi Doroty Ożóg. Zachęcam Cię do tego, żebyś codziennie robił coś, e, coś trudnego. Dzisiaj dla mnie jest to trudne wyzwanie. Mam nadzieję, że jutro zdrówko mi po, pozwoli, żeby się z Tobą równie połączyć.
A, i napisz mi w komentarzu, jeżeli, jeżeli chcesz właśnie, jeżeli chcesz więcej informacji na temat zdrowia, jakie tematy by Cię interesowały. Jeżeli słuchasz tego live'a na, na żywo, napisz mi w komentarzu jeden, a jeżeli um, tutaj później, to napisz dwa. No i jestem ciekawa e, też e, jakiś, jakiś feedbacku, tak? Bo robię to dla Ciebie, jest to dla mnie duże wyzwanie, ale jestem ciekawa, czy suplementujesz się w okresach jesiennych, czy teraz łykasz e, oprócz witaminy C jakieś suplementy, które wzmacniają Twoją odporność, bo to jest kluczem naszego zdrowia. Naprawdę, uwierzcie mi, samą zdrową dietą nie damy rady. Kluczem jest właśnie właściwa, dobrana, dobrze suplementacja i można to robić z głową. Ja wierzę, że z każdym rokiem po prostu będę, będę młodsza, po prostu tak się czuję. Także ściskam Was ciepło, miłego dnia Ci życzę i do usłyszenia. Pozdrawiam.